Rolnicy, ale też i zdroworozsądkowi Polacy wiedzą, że o przyrodę trzeba dbać, ale tak jak to robili nasi dziadowie, a nie doprowadzić nasz kraj z powrotem do skansenu, do tego, że będziemy żyć i funkcjonować na bagnach. Przecież to, co się robi nawet, to też wszystko wypływa z Europejskiego Zielonego Ładu, tak zwanego, norma G E K dwa, a propos bagien. To jest norma, która, w której są zapisy, że jeśli grunty mają zawartość tam jakąś procentową organiki, torfu i tak dalej, nie mogą być głęboko orane, nie mogą być meliorowane, czyli będzie ich jakby powtórna renaturyzacja następowała i ubagnienie, więc wracamy do bagien, wracamy do skansenu. To się wiąże z tym, bo te pola, które dzisiaj są odwodnione i zmeliorowane, one często funkcjonują jako stół paszowy dla bydła mlecznego, mięsnego i według tej normy, która zresztą jest sprzeczna z ekoschematami, ale jeden urzędas pisze jedno, drugi drugie i oni się nawet nie konsultują.